Bieszczady, południowo-wschodni kraniec Polski. Kraj o tragicznej przeszłości, znaczonej działalnością ukraińskich band nacjonalistycznych, wysiedleniem całej niemal ludności. Na obszarze pięciu tysięcy kilometrów zamarło życie. Resztki zniszczonych domostw zmieniły się w ruinę. Drogi pochłonęła puszcza. Niedawno dopiero rozpoczęto usuwanie wieloletnich zaniedbań. Praca jest ciężka, dojazd piekielnie trudny. Na pomoc robotnikom leśnym przychodzą żołnierze jednostki wojsk kolejowych. Drogi i mosty to rzecz najpilniejsza. Stare drzewa niszczy grzyb i próchnica. W innych okolicach kraju wyrębujemy więcej niż pozwala stan lasów. Z Bieszczad wywozić by można milion metrów rocznie, z pożytkiem dla gospodarki i dla starego lasu. Przede wszystkim jednak na ziemię tę musi wrócić człowiek. Kto odważy się żyć przez dłuższy czas na bezludziu, bez lekarza, szkoły, sklepu? Znajdują się jednak dla nowych domków gospodarze. Czeka ich stale zatrudnienie w leśnictwie. Pierwszeństwo winni mieć repatrianci i ci z wysiedlonych przed laty, którzy mają ochotę tu powrócić. Za chwilę będziemy świadkami niecodziennej operacji.
Profesor Choróbski, założyciel i kierownik Kliniki Neurochirurgicznej w Warszawie. Szczególne zainteresowanie świata nauki budzą jego operacje mózgu. Rezultaty nie ustępują zagranicznym. U pacjenta rozpoznano nowotwór mózgu. Niedawno jeszcze byłby skazany na nieuchronną śmierć. Operacja trwa około godziny. Chory będzie zdrów, będzie mógł żyć i pracować. Obecnie w Polsce istnieje już sześć ośrodków neurochirurgii. Kierują nimi uczniowie profesora. Helena i Roman Husarscy, młoda para rzeźbiarzy i ceramików krakowskich, szuka nowych dróg dla plastyki w architekturze. Ich specjalnością jest piropiktura, czyli malarstwo ogniowe. Beton pokrywa się kolorową emalią ceramiczną. Wszystkie aparaty są własnej konstrukcji husarskich. Pani Helena kończy pracę nad freskiem pod tytułem Wiek żelaza, zamówionym przez kombinat w Nowej Hucie. Husarscy zajmują się również rekonstrukcją kafli holenderskich. Metodami husarskich interesuje się wielu architektów w kraju i za granicą. Donosimy, że nasz Gacek już się całkowicie w Polsce zaaklimatyzował. Rozrabia jak regularny chuligan. Napada spokojnych obywateli. Używa wyrazów. Nawet zakochanym nie daje spokoju. Widocznie czytał Hlaskę.
Wybrał się na Pragę do ogrodu zoologicznego poszukać ciekawszych kompanów. No, z nimi zadrzeć byłoby już mniej bezpiecznie. Rozpoczęło się największe wspólne przedsięwzięcie uczonych całego świata – Rok Geofizyczny. W Ondrzejowie pod Pragą zainstalowano helioteleskop do obserwacji powierzchni Słońca. Zmiany zachodzące na Słońcu mają wielki wpływ na zjawiska elektromagnetyczne na Ziemi. Teleskop ukazuje nam rąbek tarczy słonecznej i szalejące na nim języki ognia. Każdy z nich pochłonąć mógłby cały glob ziemski. Są to najprawdziwsze wybuchy atomowe. Dobrze, że odlegle o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów. Na dworcu w Kagoshimie rozdzierająca scena. Co takiego się stało? Absolwenci szkoły średniej z głuchej prowincji dostali przydział pracy do wielkiego miasta Osaka. Ano, co kraj to obyczaj. Zapasy łez wyczerpują się po trochu. Cel podróży Osaka. To już miejsce pracy, przędzalnia na przedmieściu. Pierwsze samodzielne kroki w życiu. Kora drzewa kebraczo, rosnącego w Argentynie i Paragwaju, należy do najtwardszych na świecie. Rzeźbiarz argentyński Dominguez ucieka się do pomocy siekiery, aby pokonać opór materiału. Przechodząc do szczegółów, artysta używa już delikatniejszych narzędzi. Na oczach widzów zatwardziały kloc przeobraża się w głowę starego Indianina z Patagonii. U brzegów Urugwaju na Atlantyku leży skalista wysepka Lobos. Wiosną tego roku radzieccy operatorzy odwiedzili tu kolonie lęgowe lwów morskich. Lew morski to odmiana foki. Na lądzie poruszają się dosyć niezgrabnie, w wodzie za to nurkują wspaniale.
Na wyspie Lobos tłok jak w Juracie. Zawody konne to z dawien dawna narodowy sport Dagestanu. Oglądamy finisz wyścigu w czasie miejscowych eliminacji na festiwal moskiewski. Daleko również sięga sława dagestańskich akrobatów. Okazuje się, że i na linie można tańczyć lezginkę.